Halo, halo, witam was bardzo serdecznie w osiemdziesiątym ósmym odcinku z Horror Show. I w nim odbieram oto tą nagrodę w postaci kolejnej dawki painkillera, czy, czy tego słoika apte-, z apteczką, czy tego, czy tej właśnie po prostu apteczki w postaci słoika. No, którego chciałem próbować się podleczyć, ale nie mogłem, nie wiem czemu. Nie wiem, słuchajcie, jak tego używać, nie wiem, do czego to służy. To jest tylko napisane, że y, twój dzienny, y, twój dzienny prezent jest prawie gotowy. Y, na przykład jest Garik spędził cały dzień w, w składzie, w składziku, próbując znaleźć coś naprawdę dobrego dla ciebie. Weź to arcydzieło. No to biorę arcydzieło. I od razu odcinek zakończę, jak to odbiorę. Yy, odebrałem to, słuchajcie, więc no zakończam. Krzyżyk na drogę i pozdrawiam. Za chwilę jeszcze dwa odcinki. Yy, więc pa, pa.